Amica Wronki. Już za moment rozpocznie się to spotkanie. Widzimy kibiców Białej Gwiazdy. Dzisiaj taka miła dla kibiców uroczystość. Mija dwudziesta rocznica przyjaźni z Jagiellonią Białystok. Stąd też na trybunach są fani Jagiellonii. Pomorskiego Związku Piłki Nożnej wyprowadzi na boisko zawodników obu drużyn. Mówiliśmy dużo o tym meczu pucharowym Wisły Kraków. Trener Henryk Kasperczak po tym spotkaniu musiał odpierać nie dość, że krytykę, to jeszcze jak gdyby takie lekkie szpileczki. Dlaczego w pierwszym składzie zagrał Mariusz Kukiełka, który ostatnio zdaniem mediów nie jest w formie? Dlaczego na ławce rezerwowych siedział Mauro Cantoro? Trener musi grać, żeby przygotować się do tego meczu.
Oczywiście bardzo logiczna odpowiedź na Kasperczaka. Należy jeszcze dodać, że w takich momentach, kiedy gdzieś tam ten wynik nie jest aż tak satysfakcjonujący wszystkich, jak, jak być powinien, zawsze pod adresem trenera padają takie stwierdzenia, szczególnie kiedy na danej pozycji jest dwóch, czasami trzech równorzędnych piłkarzy, więc to jest po prostu tak, myślę, już całkiem normalne i do tego należy się przyzwyczaić.
Piękna kartoniada na trybunach Wisły Kraków, bardzo ładna współpraca kibiców Wisły i